Słuchajcie, zawaliłem i to zawaliłem dość ostro. Hej! Dzisiaj zajmiemy się Nintendo Dual Screen Lite. Konsolę otrzymałem od jednego z widzów, za co bardzo mu dziękuję. Przepraszam, że dopiero teraz się za nią zabieram, ale nigdy nie miałem do czynienia z tą konstrukcją i zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Widz mówił, że konsola jest w opłakanym stanie. Moim zdaniem nie jest tak źle, ale kilka usterek ma i dzisiaj się nimi zajmiemy. Tak się prezentuje sama konsolka. Pierwszy i największy problem to zawiasy, które w ogóle nie trzymają pozycji ekranu. Drugim na pewno są tak zwane D-pady. Tutaj gumki najprawdopodobniej są wyrobione albo się przemieściły. To wszystko chodzi bardzo słabo i bardzo gumowo. Te przyciski trochę lepiej, no ale skoro i tak już wymieniamy te elementy, to tutaj też to poprawimy. Widz zgłosił, że powinien być również problem ze slotem na gry. Natomiast jak Wam tutaj pokażę, wszystko jest ok. Gra Wormsy jest wykrywana. Touchpad działa prawidłowo, więc jako tak tutaj wszystko jest sprawne. No natomiast mamy te gumowe przyciski, które słabo chodzą, plus te zawiasy. Tak więc wyłączam konsolkę i przechodzimy do rozbiórki. Nigdy DS-ów nie rozbierałem, tak więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Na początek slot na akumulator. To chyba nawet jest oryginalna bateria, tak więc całkiem spoko. W tych miejscach mamy śruby tak zwany tri-wing. Tam należy zastosować taką końcówkę. A tak wygląda sama śruba. Tego typu śruby są stosowane w Nintendo do dzisiaj, między innymi w Switchach. Wciągnę grę. Ten slot też wyjmiemy. Wszystkie widoczne od razu śrubki również wychodzą. Ok, tu są gumki. Pod nimi są również śrubki. A jeszcze ta śrubka. Jest taki trochę krótszy tri-wing. W tym momencie wygląda, że całość już chyba będzie w stanie odejść. Już odleciały delikatnie przyciski. O, udało się zdjąć samą obudowę. To pójdzie potem do mycia. Jeżeli chodzi o płytkę drukowaną, no nie wygląda to źle. Myślę, że wyczyścimy to IPą. Wszystko powinno być w porządku. A teraz kontynuujemy rozbiórkę. Tutaj mamy śrubkę Phillips. Tutaj mamy antenę. Ta konsola chyba ma Wi-Fi albo jakąś inną komunikację bezprzewodową. Na pewno sami lepiej wiecie niż ja. No to całość wychodzi razem z ekranem. Tak więc na pewno musimy przywlec tutaj. Ok, to poszło. Jakaś tasiemka.
Wygląda na jakiś slot z pamięcią NAND albo czymś podobnym. No, tutaj jest przyklejona, ok. Więc to idzie na bok. Następnie tutaj, ok. Tutaj to złącze należało podważyć do góry. Więc teraz możemy wyciągnąć sobie tasiemkę. Czy jeszcze coś nas tutaj blokuje? Na pewno nawet wszystko ta tasiemka blokuje. Tak więc otwieram konsolę. Naciskam delikatnie na ten ekran, żeby wyszedł. I tutaj możemy to w końcu wysunąć. Ok. To będzie trzeba przeczyścić. Miejmy nadzieję, że samą mipą wystarczy i że to zejdzie. Tu jak najbardziej w porządku. No te gumki na pewno wymieniamy. Tu jeszcze gumki od Start i Select. Też je przeczyszczę. Samą gumkę, jeżeli dostanę nową, to kupię nową. Odepnijmy sobie ekran. Ok, ekran dotykowy jest odpięty. Może pójść na bok. Widz wspominał, że będzie tu jakiś problem ze slotem na kartę. Specjalnie jeszcze potem dopytywałem, czy chodzi o ten z gier DS. Z tego co kojarzę, to w ten slot można wrzucić grę z Game Boya. Natomiast widz wspominał, że jest problem z tym slotem, ale tak jak widzieliście, gra się odpalała. Tutaj też nie widzę żadnych problemów. Tak więc nie widzę żadnego powodu, dla którego powinniśmy ten element wymieniać. Tutaj mamy taką linię. Przez nią możemy przewlec tą tasiemkę. No ta tasiemka to jest masakra. To jest chyba najtrudniejszy etap, jeżeli chodzi o demontaż. No czekajcie. Pozbędę się najpierw tych antenek. I tutaj po kolei przycisnę. Biała oraz czarna to jest. O, teraz ta tasiemka przeszła przez ten rowek. Dobra, mamy to. No i tutaj powiem wam, jest lipa, bo chyba faktycznie ten mechanizm polega na tym, żeby to było przymocowane do tego. Skoro to jest pęknięcie, to nie bardzo mam pomysł, jakby to można rozwiązać. Ewentualnie tam nawalimy superglue. <laughs> Ostatecznie doszedłem do wniosku, że tej obudowy nie będzie się dało uratować. Dlatego postanowiłem, że kupię nową obudowę. Na Discordzie stworzyłem ankietę i wybraliście kolor. Chodziło właśnie o kolor nowej obudowy. Za chwilę ją zobaczycie. Natomiast teraz dokończmy demontaż. Musimy jeszcze zdemontować ekranik. Tutaj mamy 4 zaślepki. Należy je podważyć i wykręcić śrubki. Teraz należy to delikatnie odsunąć do przodu. Zdejmę jeszcze ten pierścień.
Ok, faktycznie należało zsunąć ten plastik, ale niestety z wykorzystaniem większej siły. W momencie, gdy to jest rozsunięte, najprawdopodobniej można już to podważyć. Kabel od razu zsunę, a właściwie zroluję. Ok. Tam jest wszystko uwolnione. Antenka, jeden głośniczek oraz drugi. Natomiast na ten moment najbardziej interesuje mnie ekran. Go należy tutaj odkleić. Doleję tam alkoholu izopropylowego, żeby to poszło troszkę łatwiej. Tu należy być oczywiście jak najbardziej delikatnym, żeby nie uszkodzić ekraniku. Zdecydowanie wymagane jest wyczucie. Czyli ten biały przewód to mikrofon. Myślałem, że jakaś druga antenka. Tak więc wyciągnę najpierw przewód z mikrofonu, teraz antenkę i tutaj rulonik. Mam nadzieję, że cały ten ekran przeżył całą operację oraz że ta tasiemka jest w pełni sprawna. A w przeciwnym wypadku będzie kiepsko. I nowa obudowa będzie w kolorze granatowym. Jak tutaj widać, wszystko jest granatowe, gdzie w oryginale mieliśmy granatowy front i czarne wstawki. A, tu mamy nową ramkę ekranu. Tutaj najprawdopodobniej to jest po prostu ramka, którą można ściągnąć. Jeszcze się zaraz upewnię, bo nie chciałbym tutaj niczego uszkodzić. No to by wyglądało, że jest sama słonka ekranu. Cała ta ramka oraz ten czarny plastik to jest jeden element, dlatego nie trzeba tutaj czyścić tego kleju. Całość można po prostu w taki sposób oderwać, korzystając z okazji, że wszystko jest od razu czyste, to od razu przyklejam nową ramkę. Tak jak widzicie, dostał mi się alkohol pod to wszystko, tak więc myślę, że to nie powinno tam być. Zdejmę ramkę. A powiem Wam, właśnie takiej roboty najbardziej nie lubię. Jakaś instalacja folii ochronnych i tak dalej. Wystarczy jakiś okruszek i jest momentalnie problem. Te elementy się nie trzymają siebie. Czyli z tego wniosek, że to powinno być jako warstwa kleju. Odklejamy to z jednej strony.
Ekranik mamy załatwiony. Tutaj jest jeszcze folia ochronna, ale myślę, że ją zdejmiemy w późniejszym etapie. Czyścimy delikatnie mikrofon. Najpierw zamontujemy sobie ekranik faktycznie. Zwijam tasiemkę. Tę tasiemkę można wstępnie rozwinąć. Teraz mikrofon. Tutaj niestety w tej obudowie brakuje takich delikatnych zagłębień, żeby ten przewód się fajnie trzymał. Tutaj są takie piny, w które powinna być umieszczona antena. Niestety ten jeden po lewej jest trochę za gruby. O, teraz wszedł już ładnie. Tak, antena jest już na swoim miejscu. Ją należało pewnie też również przed samym ekranem zamontować, ale nie ma źle. Tutaj ten przewód po prostu przechodzi pod tą tasiemką. Do tej pory po prostu nie pracowałem na tych konsolkach, dlatego jest to wszystko dla mnie dość skomplikowane. Ten przewód przeszedł. Teraz go jeszcze muszę umieścić pod tasiemką. Ok, już jest wszystko w porządku. Głośniczek ląduje na swoim miejscu. A, wiecie co? Zawaliłem. Powinienem był najpierw dać jeszcze ten krążek, ale to go już umieścimy po prostu teraz. I dwie anteny. Znowu zwijamy taśmy od ekranu. Przewlekamy całość. Dobrze. I teraz już chyba mamy wszystko, jeżeli chodzi o górny ekran. Tutaj całość dociskamy. Z tej strony weszło i dosuwamy do przodu. Wszystko wskoczyło na swoje miejsce. Tak się prezentuje złożony ekran. Tutaj należy zwrócić uwagę na to po prostu, jak on jest zamontowany, ponieważ jeżeli to źle obrócimy, to ta obudowa nie będzie prawidłowo działać. Czyli tutaj mamy pozycję tak jakby zamkniętą konsolki i przy otwieraniu nie powinno być żadnego klik. Czyli trzymam zawias. Tutaj po prostu płynnie się otwiera i w tym momencie będzie klik i drugi. To wtedy wiemy, że to jest prawidłowo zamontowany element. Ewentualnie można sobie spróbować go ściągnąć i obrócić. Generalnie nie może być kliku w tej pozycji tutaj. Wtedy jest zawias zamontowany na odwrót niż powinien być. Najpierw przewody polecą. Tutaj do środka. Gdy je już mamy, sobie możemy całość obrócić gdzieś w ten sposób. I tutaj w ten rowek należy tą tasiemkę wcelować. Dobrze, tasiemka przeszła, jest na drugiej stronie. Teraz przy pomocy tych dłuższych śrubek skręcamy ten zawias. Tutaj jeżeli chodzi o te membrany, to też kupiłem nowe. Tak więc całość myślę, że trochę czasu posłuży.
Taki zestaw na chwilę odkładam na bok i wrócimy do naszej płytki. Ale teraz wymienimy sobie te przyciski od prawego i lewego triggera. I płytkę PCB mamy gotową do montażu. Ostatnim z dużych elementów, które planuję wykonać, jest wymiana modułu dotykowego. Ten, jak widać, jest dość mocno już porysowany. Oczywiście pamiętamy, że pod spodem jest ekran, którego zdecydowanie nie chcemy uszkodzić. Całość odeszła. Dobrze, możemy zamontować ekranik dotykowy. Coś takiego. Pierwsza tasiemka oraz druga. Zastanawiało mnie, po co był taki plastikowy element. Okazuje się, że on wchodzi tutaj w to miejsce. Tutaj wystarczy go wsunąć w ten zawias. I tak się to teraz prezentuje. Teraz należy sobie poprowadzić białą antenę. Mniej więcej tak, jak ona była. No tutaj niestety brakuje faktycznie tych wypustek, które by fajnie przytrzymały ten przewód. Więc to na pewno jest jakaś wada. Wiecie co, zdejmę to od razu. Zaczniemy sobie od tego, żeby tasiemkę od ekranu umiejscowić. Teraz na swoje miejsce może wróci ten moduł. I czarna antenka wróciła na swoje miejsce. Mamy taką zawleczkę. Ją należy umieścić tutaj, tak żeby ta prawa część się zaparła o sam przycisk. Teraz należy tam wsunąć tą metalową część. Następnie całość umieścić tutaj w taki sposób, żeby to się zaparło w tym miejscu. No nie powiem, ciekawie to wymyślili. Pewnie zaraz to wszystko będzie furgać. Z drugiej strony robimy to samo.
Ogólnie ten pomysł na te triwingi jest beznadziejny. Tak więc ode mnie 0 na 10. Jeżeli chodzi o kolor tych gumek, no to jest taki średnio dobrany, bym powiedział. Zbytnio się rzuca w oczy. I teraz całość się prezentuje tak, jak powinna. Ale fakt faktem, że ta obudowa bardzo łatwo łapie odciski palców. Tak więc zachowanie jej w czystości będzie wyzwaniem. Dobrze, tak więc możemy uruchomić konsolę. Zielone światełko. Okej. Słuchajcie, zawaliłem i to zawaliłem dość ostro. To jest tasiemka ekranu, ta, która się rolowała tam do środka. Generalnie myślałem, że może te ekrany są nie do końca wpięte i próbowałem tutaj tą tasiemkę wyciągnąć jak najbardziej, żeby móc ją sobie swobodnie wpiąć w to gniazdo. No niestety mi się przerwała. Tak więc to jest koniec, jeżeli chodzi o górny ekran. Ogólnie samo zachowanie konsoli jest dość dziwne. Ona się tylko na chwilkę załącza ze światełkiem i potem się wyłącza. I myślę, że to jest jakiś problem z tym modułem Wi-Fi, ponieważ jeżeli on jest wypięty, to konsolka zostaje na zielonym światełku dłużej, no aczkolwiek dalej nie mam obrazu, więc nie wiem, czy oba ekrany uśmierciłem, czy coś się stało. Tak więc niestety ta naprawa z mojej strony zakończyła się totalną porażką. Miało być względnie proste odnowienie konsolki, a wyszła jedna wielka klapa. Sam na ten moment jestem dość zmęczony pracą przy tym urządzeniu, tak więc muszę od niego chwilkę odpocząć. Chyba że znacie kogoś, kto tworzy materiały na YouTubie i mógłby nam pokazać, co zrobiłem źle i naprawić powstałe przeze mnie usterki. Jeżeli tak, to zostawcie proszę informację w komentarzu. I mam nadzieję, że tego DS-a uda się jeszcze przywrócić do pełni sprawności albo mi, albo komuś, kogo polecicie. Dzięki za oglądanie i do następnego.